W tym odcinku nasi przyjaciele Reksio, Kretes i Kogut Wynalazca kontynuują ucieczkę z czwartego piętra więzienia trójwymiaru. Nie obyło się też bez tego, że musiałem robić wiele powtórek, żeby ukończyć dane poziomy, chociaż wcale nie należały do najtrudniejszych. Tylko możliwe, że on będzie mi potrzebny. Dobra, nie... Ja jestem ViLSON, witam cię w kolejnym odcinku z gry Reksio i Kretes Tajemnica Trzeciego Wymiaru. A jeżeli jeszcze nie widziałeś poprzedniego odcinka, to teraz wyświetli ci link u góry i zobacz, jak było. I zachęcam cię, drogi widzu, do subskrypcji kanału oraz włączenia dzwoneczka, żeby być z moimi filmami na bieżąco. No dobrze, moi drodzy, czas kontynuować ucieczkę z więzienia trójwymiaru. Lecimy! No dobrze, moi drodzy, witajcie ponownie w rozgrywce. Kontynuujemy sobie gierkę. E, I w ogóle to jest chyba czwarte piętro, nie? A nie trzecie. Ja tam e, przy okazji poprzedniego odcinka źle to nazwałem. Dobra, słuchajcie, zaczyn e, zaczynamy kolejny poziom. E, I zostały nam chyba trzy poziomy z tego, co, o ile dobrze policzyłem. I zakończymy sobie piętro, e, wchodząc potem do komnaty windowej. Ale najpierw zróbmy wszystkie poziomy, jakie tylko możemy. Dobra, i co my tutaj mamy? Mamy trzy postacie.
Czego? Kulnąć coś?
Okej, kogo tutaj?
Co to ja miałem?
I może zrzucić kulę w dół, ale ja chyba tego robić nie chcę, nie? Tak mi się wydaje.
O, patrzcie, <laughs> normalnie taniec brzucha.
Dobra, słuchajcie, mamy Reksia i on może maksymalnie trzy przedmioty zebrać, nie? No właśnie, yy, i mamy nadmiar. Dobra, ja słuchajcie, muszę się trochę tutaj rozejrzeć po okolicy, co tutaj właściwie trzeba zrobić.
Już, już.
Widzę na pewno tutaj guzik czerwony, który należy wcisnąć i będę mógł to zrobić tylko kogutem, bo jest to na podwyższeniu. Natomiast po tamtej stronie widzę emitery cząsteczek. Coś tam jest na dole? Coś, coś musi być. Dobra, słuchajcie, przejdziemy się e, Reksiem.
Czy my się znamy?
Zobaczymy. Ja tego poziomu w ogóle nie pamiętam, także mogę się tutaj trochę z nim męczyć. E, wydaje mi się, że... Aha, okej. Będę musiał zrobić most dla tej kuli, nie? Dobra, no to chyba nie jest to aż takie ciężkie. Tylko pytanie, czy ja mam odpowiednią ilość tych skrzynek. Wydaje mi się, że nie bardzo. No ale no nic, będziemy musieli spróbować to zrobić. E, dobra, na razie zróbmy tak. Zróbmy tutaj, przerzućmy tu skrzynię. Dobra, i co dalej tutaj mamy? Dobra, tutaj widzę, kula się tak będzie musiała potoczyć. Dobra, czyli tak, ona się tu będzie musiała i tak cofnąć. To tak, to tutaj rzućmy kolejne skrzynie. Dobra. E, weźmy stamtąd. E, bo podejrzewam, że tych skrzyni jest dosłownie na styk, także będziemy musieli bardzo oszczędnie tutaj nimi gospodarować, żeby przypadkiem jakiejkolwiek nie zepsuć sobie.
Co to ja miałem?
Dobra. I w ogóle nie wiem, czy przypadkiem nie będzie tak, że część skrzyń e, będę musiał kogutem przerzucić, czyli już będziemy grali na czas. Bo kiedy kula się będzie toczyć, będziemy musieli wytoczyć właśnie odpowiednią ścieżkę dla tej kuli, która będzie nadciągać. Dobra. Ale to na pewno będę musiał zrobić, bo to w pierwszej fali ona przyleci. A może nie, może i źle zrobiłem. Dobra, jakoś to będzie. Dobra, tam widzę e, w ogóle ten e, generator jeden. A nie, oba są tam obok siebie, no dobra. Dobra, na pewno w pierwszej kolejności, to jest najważniejsze teraz, trzeba zrobić tutaj tą poziomą linię skrzyń. No. Bo bez tego w ogóle nie, nie będziemy mogli potoczyć dalej.
Nie. O.
Dobra. Wyda- jeszcze tylko trzy, więc myślę, że mi starczy tych skrzyń. Dobra, tam jest, yy, okej.
Już, już.
Najwyżej sobie powtórzymy, ale oczywiście zrobię wam to już na przyspieszeniu, żeby was tutaj nie zanudzać. Dobra.
Ko, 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 kogut jestem.
E, podejrzewam, że i tak to będę musiał zrobić, więc od razu wezmę Reksia, bo on pewnie ta winda mnie tam przeprowadzi wyżej, do tego trójpoda nieszczęsnego.
Już, już. No leć, malutka. Ko, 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 kogut jestem.
Dobra. O, w bardzo złym miejscu mi się <laughs> mógł mnie dorwać. Chociaż nie, chyba Reksio był akurat bezpieczny, ale lepiej dmuchać na zimne. Dobra, te wszystkie trzy skrzynie sobie zabiorę. I pytanie, bo tutaj jest kolejna winda. Gdzie ona mnie zaprowadzi? Dobra, już tutaj nie zdążę, nawet nie będę próbował. Kiedyś pamiętam, jak grałem, to byłem tak nienarwany, że kompletnie nawet sekundy nie chciałem czekać w takich sytuacjach i najczęściej kończyło się to tym, że chciałem cały poziom powtarzać i w konsekwencji tego, mimo że nie chciałem cały, <laughs> nie chciałem czekać, to musiałem cały poziom powtarzać. Dobra.
Czego?
E, muszę tam pójść, nie? Dobra. A w ogóle to podejrzewam, że to...
I jedziemy.
Gdzie mnie to dalej zaprowadzi? Z powrotem.
No to tupie.
Ale i tak chcę zobaczyć na pewno, gdzie ta winda może mnie zaprowadzić. Dobra, chodź tu. Ostrożnie, ostrożnie. Ostrożnie, Kretesie, ostrożnie. Gdzie to było? W której, w której to było grze? Nie pamiętam.
O, patrzcie. <laughs>
W której części z Reksia? Nie pamiętam. Możecie napisać, gdzie ten tekst leciał. A może i w tej? Dobra, nieważne.
No to pstryk.
No gdzie ty jedziesz?
Hop.
No i coś, coś ty, coś ty narobił? Bez sensu. Dobra, to słuchajcie, Kretes i tak tam musi wrócić, na wypadek, gdyby ta winda mi jeszcze była potrzebna. Reksio to może już sobie zeskoczyć. Dobra, a ty...
Zwarty i gotowy.
Ty chodź. Ty chodź. Dobra.
Dobra, bo gdybym teraz z Kretesem zeskoczył, to już nie mógłbym skorzystać potem z żadnej windy.
No niby co mam zrobić, co? No niby co mam zrobić, co?
Coś tu się dziwnego wydarzyło.
Nie!
Co tu się wydarzyło?
No, chciałbyś.
Słuchajcie, jakiś bug. Nie, widzicie to, nie? To kulę będę musiał tam przerzucić.
Dibidubi dam pam pa.
Okej.
O matko.
Eee, do tych, tych zielonych guzików. Słuchajcie, niewykluczone, że ja będę musiał teraz powtarzać wszystko, bo tu się coś naprawdę zrąbało.
Nie! No, chciałbyś.
Dobra, słuchajcie, musiałem sobie cały poziom powtórzyć. To wszystko to, co zrobiłem. E, w ogóle jak kliknąłem tutaj opcję powtórz poziom, to od razu cała gra mi się wyłączyła. Nie wiem, słuchajcie, bardzo dziwne rzeczy się działy, ale w każdym razie sobie powtórzyłem. Dobra, słuchajcie, i plan jest taki, żeby z, że przypadkiem ten bug znowu nie wyskoczył, to ja Kretes, który tam siedzi na tym guziku, no to on nie będzie z tego guzika schodzić w momencie, kiedy już na tą wejdę, windę wejdzie. Chyba że nie będę mógł innej opcji zrobić, także zobaczymy. Dobra. E, ale co dalej? Na pewno muszę tą jedną tutaj skrzynkę zabrać, która tutaj jest. No. Dobra. I w ogóle e, zrobi, e, zrobiłem już ten most e, pierwszy dla, dla kuli. Także mogę już ją tutaj poturlać. I dobra, ona potem, potem tędy będzie się kierować, już widzę. Patrzcie, bo idzie tu w prawo, potem w dół, tutaj zakręci. I potem patrzcie, tutaj będzie. Tutaj dalej w dół poleci. O, i nie mam skrzyń. Dobra, poleci tu dalej, dalej, dalej. Tu. No i dobra, i patrzcie, i tutaj będziemy musieli zrobić cały ten pomost dla niej. I na to już będziemy mieć ograniczony czas. Ja mam nadzieję, że mi się to uda, no ale... No ale cóż. Dobra, i widzę, że ona bezpośrednio potem do tej... E, na tą windę będzie lecieć. Dobra, czyli Reksia tam sobie przyprowadzę. Tylko możliwe, że on będzie mi potrzebny. Dobra, nie... Troszkę się zaczynam irytować. Spadłem Reksiem i musiałem znowu cały poziom powtarzać. Dobra, słuchajcie. Musimy już potoczyć tę kulę. Ja nie mam po prostu czasu, na, żeby się jakoś specjalnie tutaj teraz zastanawiać. I jak widzicie, ta kula potoczy się bezpośrednio już do tej windy tutaj obok Kretesa. I ja tam pla- mam plan taki, żeby zatrzymać to Reksiem. I słuchajcie, możemy, z tego co widzę, możemy przejść ten poziom poprzez, poprzez, chyba że, Chyba że ja nie będę się tą kulą przejmować. Bo z jednej strony mogę ją tam przerzucić na tą... A nie wiem, dobra, spróbujemy tak. Dobra, nieważne, nie, nie było tematu. Ja się tak głośno tylko zastanawiam.
Leć, malutka!
Dobra. Ty lecisz, lecisz, lecisz.
A, ko, ko, a, łaskokocze w łapki.
I teraz tak. To. Spróbujemy użyć tych skrzyni, które już są. Nie wiem, czy ja będę mieć odpowiednio dużo czasu, żeby się w to bawić.
Czy my się z niczym orzeł? Skokokoczyłem.
Dobra, na pewno tak mamy zrobić.
Nolek koko nie jest.
Dobra.
O.
Nie, nie będzie na to czasu. Dobra.
Mloch.
Hop. Uff, zaczynam się stresować.
Czego? Do usług. O, hopla!
Mam nadzieję, że wszystko jest ok. Nie!
Już lecę! Au! U. O.
Dobra.
No!
Wiem, że już wiem, że mnie, mnie ściga, ale szybciej nie mogę.
Ostrożnie! No!
Dobra.
Co to ja miałem? Już lecę!
Jedna, jedna skrzynia tylko.
U, ko, ko, ko.
Dobra, próbujemy, ale słuchajcie, ja się tak w sumie nad tym zastanawiałem. Ułatwimy sobie rozgrywkę w ten sposób, że tą kulę po prostu zatrzymamy. Mamy koguta, więc możemy ją potem znowu potoczyć. Dobra, tylko w którym miejscu najlepiej to zrobić? Ja w sumie tam obojętne. Na pewno tu go uwolnimy, u koguta.
Leć, malutka!
I teraz tak to się potoczy tam w dół. No to, to, to gdzieś tam zatrzymamy. No dobra, ty się, ty się tutaj tocz. Na przykład tutaj możemy zatrzymać. Nie będzie nam to kolidowało z niczym innym. Chodź, chodź, chodź. Dobra. I teraz tak.
My?
Zajmiemy się tym, co jest trudniejsze, czyli e, przerzućmy tę skrzynię kogutem, to robiąc most dla kuli.
A kuku.
A potem, e, potem już na gotowe rzucimy po prostu skrzyniami z kieszeni Reksia. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Tutaj tak.
O.
Z tego co widzę, to na pewno będę musiał użyć tych, tej kuli do odpalania tych generatorów. Ja się w sumie zastanawiałem, czy może to tymi skrzyniami jesteśmy w stanie zrobić. Czy zrobimy, zrobilibyśmy taką wieżę dla koguta. Ale chy-, nie, chyba z trzech skrzyń to by się nie dało.
No już!
Dobra.
Niczym orzeł!
O.
Przez...
No do, dobrze, dobrze tam nie było dodatkowego pięterka, bo bym się zarąbał. Bym musiał znowu powtarzać. Dobra, w ogóle wy tego nie widzicie, ale tutaj poza nagraniem miałem o wiele więcej prób niż to, co widzicie, więc e, no już troszkę się zmęczyłem tym poziomem, nie ukrywam.
Do dobrze być. Uuu, ładne.
Dobra.
Dobra, mam trzy kolejne skrzynie. Na pewno tutaj muszę ją przerzucić jedną. I teraz ostrożnie, żeby Reksio mi tam nie wpadł w głupi sposób. I tutaj akurat dwie skrzynie, tak? O, pięknie. Dobrze, czyli tak, e, tutaj będę musiał tą kulę przeprowadzić.
O, czy my się znamy?
Chodź, kogut.
Skaczę. Przez chwilę frunąłem.
Dobra, w ogóle po co mi te drabinki? Nie wiem, to chyba, chyba mam je w jakiś sposób zmylić.
A, co to ja miałem?
Dobra. Teraz ostrożnie. A, no muszę tą kulę przy...
O, ko, a, leć, malutka.
potoczyć, zapomniałem, sorry was bardzo. Dobra. No to, to, to co sobie leci. I zaraz tu powinna do nas dołączyć.
A, o, o.
Dobra. No to co, czekamy. Kula do nas dotarła. Proszę bardzo. I teraz tak. E,
Zwarty i gotowy.
ty tak przejdź.
Do usług.
Okej. Zastanawiam się, czy jednak to jest dobrze zrobione. Dobra, chyba wiem, chyba wiem już, o co chodzi.
Tu jestem.
To, to trochę głupie będzie.
Na kuku.
E, kogut mi jest potrzebny.
Znowu ja?
Mam nadzieję, że to tak działa. Bo jak nie, to się zarąbię.
No to tupie.
<laughs> Serio. Jest ta druga winda. O to mi chodzi.
Ko, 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 gotowy.
Aha. Słuchajcie, nie, nie, nie zadawajcie mi pytań. Nie, nie wiem, dlaczego tak się wydarzyło. Chciałem, słuchajcie, tą, tą e, windę podprowadzić. Dobra, my możemy już sobie stąd pójść, bo te generatory się sobie włączą.
Tu jest.
Chciałem e, tą windę tu podprowadzić, bo e, wtedy moglibyśmy z tej drugiej windy kogutem od przodu podejść e, i, i tą kulę popchnąć dalej.
Czy my się znamy? Oj, ta na ta na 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 na.
No dobra, słuchajcie, przeszliśmy poziom.
Czego?
O ile ja teraz jakiegoś głupiego tutaj ruchu nie wykonam, polegającego na tym, że któraś postać nam wpadnie po prostu do dziury gdzieś tam, no to, to, to powinniśmy ten poziom ukończyć bez problemu. Dobra.
Stawię wam opór jak kreti.
Krecisko już blisko mety. Toruje nam przejście, a my tak, kogut tutaj, Reksio na lewo i kret na środek. I będzie elegancko. Dobra, e, zostały, został e, jeden poziom z jednym generatorem i pytanie, co jest dalej. Bo te, ten ostatni poziom, który jest możliwy jeszcze do przejścia, to mi się nie pokazywał jeszcze póki co.
Znowu ja. Ja już.
Dobra, udało się. Uh, trochę było męczarni z tym, ale się udało.
Już myślałem, że zniosę jajo.
E, czemu mi... Nie mogę przejść tych poziomów. No słuchajcie, chciałem dobrze, no. Chciałem przejść wam te wszystkie poziomy, ale niestety znikły. Dobra, słuchajcie, no to co, robimy komnatę windową?
To komnata windowa. Chciałbym już tam być.
No, wbijamy.
Dobra, i co my tutaj mamy? Mamy tutaj skrzynkę do zebrania. Już, już, już tam idę, poczekajcie, zaraz zobaczę. Co ten guzik mi daje?
Znowu ja? Kulnąć coś?
Okej, siema.
Tak!
Dobra, kogut, koguta przeprowadźmy tak. To już Reksio nam tam nie będzie potrzebny.
Tak!
I teraz pytanie, jak to zrobić? Dobra, tu mogę bezpiecznie spacerować, tam w dół mogę. Tutaj jak, jak poszedłbym na lewo, to już bym nie wrócił, więc lepiej tam nie wskakiwać.
Już lecę! Już lecę!
Co tu jest?
O!
Kula, tak? No tak.
O!
Mhm.
Droga!
Okej, tu, która to jest bramka?
Droga wolna!
No teraz jej nie widzę. Dobra, nieważne, ale w każdym razie dzięki kuli to obie będą się otwierać sobie w swoim tempie.
Droga wolna!
Dobra.
Leć, malutka!
Dobra. Dobra, ona sobie tam będzie się toczyć, a my pójdziemy teraz tutaj.
Skaczę!
No tutaj jest droga, to jest do Kretesa, tak?
Widzieliście? Latam, tu jestem!
Czekajcie, bo tutaj tu nic nie ma poza tą jedną zamkniętą bramką na dole.
I jedziemy!
No. Dobra. A i w górę. Super. A to co mi daje?
No leć, kamero!
Dobra.
Ko, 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 Kornelku, tu jesteśmy!
Ja tu skrzynię tam, gdzie jest Kretes, to będę musiał kogutem jakoś e, przerzucić.
Niczym orzeł!
No potem, tak, czyli tutaj jest droga tylko w jedną stronę, więc ja najpierw tutaj się udam.
Widzisz, skaczę! Przez już lecę! Au!
Dobra.
O!
Ja mam nadzieję, że słuchajcie, wszystko rozumiecie, co ja tam gadam, bo ja tak gadam bardziej sam do siebie, żeby po prostu zrozumieć się na, na co patrzę. E, Okej, skrzynię mamy i ja widzę tutaj dziurę po, poniżej, która idealnie pasuje na te, na te, te tutaj skrzynki.
No już!
Dobra, no to zróbmy to.
O, patrzcie, <laughs> normalnie taniec brzucha.
Dobra, to mamy.
Ko, ko, ko. Nolek, ko, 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 nie, Nolek, ko, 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 nie jest.
Pięknie. Pięknie, no dobra, to ja tu nie schodzę, idę kogutem teraz e, tam do Kreta.
Niczym orzeł.
Taki jest plan. Także tędy sobie idziemy, elegancko.
Już lecę.
I teraz mam nadzieję, że wszystko zrobiłem, co trzeba było.
Tak!
A czekajcie, jeszcze. Z... Dobra, nieważne.
Niczym orzeł.
Co ma być, to będzie. Najwyżej powtórzę sobie poziom.
Przez ko, ko. Już, już.
Dobra, to nie było dodatkowych guzików.
Ko, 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 gotowy.
Dobra, a czekajcie, bo jeszcze o nim zapomniałem. Może nim, yy, Reksiem coś będziemy mogli zrobić, bo tak trochę <laughs> już, już myślałem, że będę powtarzał. Dobra, co my tu mamy? A, wejście, tu wejście. Aha, tam idziemy do tych, do, do, do Kreta. Kret jest, widzę, tutaj najważniejszym punktem w tym poziomie. Dobra, tam widzę coś na skrzy... O, o, o to, tego właśnie chciałem. I tylko nie spadnij mi tam, błagam. Dobra, tu otworzyliśmy już na amen. I teraz tak, koguta przeprowadźmy i możemy od razu Reksia w sumie zabrać, bo on już tu nie będzie potrzebny do niczego.
Czego? Ko, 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 kogut jest.
No i pięknie. To teraz możemy te towarzystwo, towarzystwem zjechać w dół.
Czego?
W ogóle, tak szczerze, to mógłbym nimi sobie...
Ko, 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 Kornelku, tu jesteśmy! Tu jestem!
A właśnie, tą skrzynkę jeszcze miałem zrobić.
Kornelku, tu jesteśmy!
Moglibyśmy sobie zeskoczyć, ale w sumie nie, lepiej sobie nie zamykać tej drogi.
Już, już.
Bo jak już spadnę kretem, to już on do tej windy nie wróci.
No leć, malutka. Ko, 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 Już, już.
Dobra, a tak to, to jest bezpiecznie. Dobra, i teraz tak, pójdźmy sobie kogutem.
Tu jestem. Kulnąć coś?
O, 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 dziękuję bardzo. Tu jest otwarte. Się nam powinno otworzyć zaraz, tak? Zaraz zobaczymy. No nic, te wszystkie postacie będę musiał tutaj przyprowadzić. Dobra, kogut tutaj nie może pójść. Dobra, słuchajcie, zaraz się widzimy, ja przeprowadzę sobie tylko te postacie.
O matko.
Dobra, postacie przeprowadzone.
Znowu ja? To patrzcie, <laughs> normalnie taniec.
To możemy sobie ukończyć poziom.
Znowu ja?
Eee, koguta najpierw tutaj na prawo, potem reksio na lewo i kret w dół.
Kogut, gut. Znowu ja?
Pięknie.
Ja już.
To teraz cutscenka nas czeka, tak? Tradycyjnie.
Dobra, mam coś nowego. Ta da da, ludzi tłum, ta da da, uciekła do windy. Tylko nie to! Telepie mi dzyndzle na sam dźwięk tego utworu, nawet jeśli żadna nuta się nie zgadza. Ech, to ja już nie wiem, jak wam dogodzić.
Okej, Karimacie, Karimata miała tutaj próbę, ale jej nie wyszło. E, <laughs> co ten kogut powiedział? Ty lepiej mi dzyndzle? Nie wiem, coś takiego walnął. Dobre to, dobre to było. Trochę, trochę się uśmiałem. E, co my tu mamy?
Trochę porąbany poziom, nie będę ukrywał. Ale wywaliło mnie tu automatycznie, więc podejrzewam, że to jest jeden z prostszych poziomów. W sensie ten jednogeneratorowy. E, w ogóle nie wiem, czy widzieliście, jak przelazłem ten poziom, ten z komnatą windową, to mi się tam coś pojawiło. Koniec końców, jednogeneratorowy poziom z kretesem. Nie wiem, chciałem wam przejść, no ale no co, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co chodzi tutaj. Dobra, tutaj mogę pójść sobie, tutaj błagam cię, nie spadnij, bo to się bardzo źle skończy. Tam się będziemy musieli dostać jakoś, ale nie wiem jak. Na razie idziemy tutaj sobie. O kurde. Sorry, ee, powtóreczka. Dobra, zróbmy to teraz poprawnie. Dobra, tu szybko, szybko, szybko. Ty sobie pójdź. Ja się trochę spieszę, ale nie aż tak. Tutaj, tutaj. Dobrze. Ja po tych lodach wolę nie łazić, bo to się źle może skończyć. Reksio będzie musiał mieć tą animację wstawania. Ona może być dosyć powolna. I przez nią będę mógł... Może przegram. Jest jeden generator. No to nie, no to to na pewno jest łatwy poziom. Ale jak wiecie, jest to już kolejne piętro, piąte, więc coraz trudniejsze te poziomy będą, nawet niezależnie od tego, ile generatorów ten poziom mi będzie dawał. I co tutaj w ogóle jest? Skrzyneczki. No dobra, to ja dzięki tym skrzyneczkom będę mógł przejść, zrobić sobie drogę do tych skrzynek tam na południu mapy. Tylko teraz będę musiał wrócić. Jeszcze dwa takie będą momenty. Trudne. Dobra, i to... Jak będę, jak, o ile, o ile zachowam spokój, to nie powinno być wcale trudne, ale zobaczymy. Dobra, tu szybko, szybko. Tu nie, na razie nie chcę. Nie, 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 nie próbuję nawet. Ja wiem, żebym ja te, teraz może się wyrobił, ale wolę nie sprawdzać tego. Dobra, ty idziesz, idziesz. Dobra, przechodzimy szybko. Dobrze, idealnie. Idziemy teraz tutaj na prawo. I teraz tak, żeby nie spaść. Głupio. Dobra, ciach. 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 Ten guzik otwiera mi pewnie tu bramę, tak, jedną, jedyną bramkę. I ta druga bramka yy, prowadząca już będzie, prowadzić będzie do mety, dobra. Okej. Dobra, pójdę sobie tak, bo tutaj tak się poślizgiem. Ja nie wiem w sumie, czy tak działa, jak z poziomu wyżej się poślizgnę, czy jak się może spać. Wolę tego nie sprawdzać, może tak się, może się tak wydarzyć, więc lepiej e, zrobić to bezpiecznie.
Dobra. Dobra, ty idziesz tam, to ja sobie pójdę tutaj tą stroną teraz. Patrzcie, nawet zrobiłem teraz szybciej, bo się z nimi mijamy. Tutaj już się nie miniemy niestety. Mhm. Dobra. To, to nie jest dobre miejsce, wiecie? Nie, pierniczę to. Chociaż z drugiej strony, dobra, udało się. Uff. Dobra. I teraz tutaj jeszcze skrzyneczkę postawimy. I teraz, żebym tylko nie wpadł na tego trójpoda nieszczęsnego, to będzie dobrze. No tylko, dobra, wydaje się to być łatwe. Chociaż ja już w głupszy sposób ginąłem. Dobra, dobra, zdążę, zdążę, zdążę. Pięknie, jest, mamy to. Kolejny poziom. Prosty był. Yy, prosty był. Ale jednak powtórka była.
No dobra. Co dalej, chłopaki?
Dobra, co? Zrobimy sobie chyba ten poziom z trzema generatorami. Widzimy tam, że będzie sam kogut tym razem. No dobrze, ale ucieczkę z piątego piętra będziemy kontynuować sobie już w kolejnym odcinku. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę oraz komentarz i widzimy się już w kolejnych materiałach. A jeżeli mało Ci oglądania Reksio, to teraz obejrzyj ten film.